No hejka. To jest nasze akwarium, które mamy w sezonie wiosenno-jesiennym na dworze. Wcześniej widzieliście dwa filmiki, które były nagrane w naturalnym środowisku. Natomiast teraz widzicie wszystko to, co przywieźliśmy z tego stawiku jeziorka w bańkach. No nie ukrywam, że specjalnie żeśmy połapali troszkę kijanek, żeby w tym akwarium coś innego niż dotychczas było. Przez przypadek złapało się jeszcze coś takiego. Teraz specjalnie nie widać, ale ten, nie wiem, chrząszcz wodny, jak go nazwać, nie wiem dokładnie co to jest za gatunek, ma przednie odnóża szersze niż całe swoje ciało. Teraz ma te odnóża złożone, to są te widoczne po lewej stronie. Natomiast wygląda ten zwierz bardzo nieprzyjemnie. Troszkę takie ma te odnóża jak skorpion. Gdzieś jeszcze się przez przypadek złapała pijawka. Teraz jej nie mogę znaleźć, ale na pewno, jeśli teraz jej nie nagram, to za chwilkę ją zobaczycie bezpośrednio, jak była złapana. Gdzie ona jest? Tu jest. Pamiętasz, jak rozmawialiśmy wczoraj odnośnie pana Kleksa? Pytałeś się, co jest w tym słoiku. To w tym słoiku były pijawki. I ja tu jedną przed chwilą widziałem. Natomiast żeby troszkę tak to środowisko naturalne bardziej było, to wyciągnęliśmy po trzy różne roślinki. Nie sprawdzałem jeszcze, co to za gatunki. Jeżeli ktoś z Was jest pasjonatem akwarystyki, to możecie spróbować zgadywać, co to jest. Jest jedna sadzonka taka, jedna taka i coś, co wygląda troszkę jak heniek duży, heniantus. Nie jest to raczej to samo. Natomiast wszystkie one prawdopodobnie zakwitają nad wodą. Tutaj niech się skupi. O, tu już widać zalążki pączków. Nawet się tam ślimak napatoczył. Przy okazji zebrałem jakieś mchy, które się tam znajdowały. Widać dodatkowo, że nałapało się mnóstwo jakichś planktonów, czyli bardzo drobnych organizmów. Są to jakieś rozwielitki, oczliki, i jeszcze pewnie coś, czego nazwy w ogóle nie znam. Jest za małe, żeby to znaleźć i rozpoznać, co to za zwierzątka. A jeszcze powiem, co wcześniej było w akwarium. Od mniej więcej kwietnia do no, chyba nawet początku listopada. Były rybki, które się nazywają kardynałki chińskie. Dlaczego ten akurat gatunek? Bo jest to gatunek, który potrafi wytrzymać temperaturę wody do 8 stopni. Docelowo jeszcze niedługo zrobię taki pomost z takich patyków grubych. W związku z tym, że kijanki się przeobrażają, część ciała przekształci im się w odnóża. No muszą mieć miejsce, żeby móc wyjść poza akwarium i pójść sobie w świat. Zobaczymy, co z tego będzie. Na pewno jeszcze nagramy jakiś filmik. A za chwilkę będziemy dogrywać brakujący materiał do filmiku z sikorkami. Zobaczymy, co jest w takiej dziupli, która niedaleko nas jest. Najprawdopodobniej jest tam gniazdo sikorek. Pozdrawiamy.